Dzień dobry Państwu, magister Zarzycki z Golejowa jeszcze raz. Spotkałem akurat tutaj przypadkowo kolegę i on też chce Państwu coś powiedzieć o paru sprawach. Między innymi to jest ten człowiek, o którym ja wiedziałem, że chciał wynająć ten budyneczek w parku. Tam chciał zrobić jakąś kawiarnię, a on nie stałby taki zaniedbany od tylu lat. A przy okazji on tutaj o Golejowie ma pewne refleksje zbieżne z moimi. Także oddam mu głos. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Nie wiem akurat, o czym Wojtek tutaj wspominał. Mnie po prostu bulwersuje stan Golejowa, stan plaży, brak koszy, brak gospodarza tutaj na tej plaży. Zlikwidowana wieża, z której można było skakać, w tym momencie nie ma nic, nic się tu nie dzieje. Są przecież dzierżawcy i najemcy i właściciele lokali znajdujących się w pobliżu tegoż obiektu. Czerpią korzyści z tego, że ludzie przychodzą tutaj nad wodę. Sięgają do plaży swoimi budynkami, ale jakoś zero chęci, jeżeli chodzi o czystość plaży. Nie ma, nikomu się nic tutaj nie chce zrobić. Plaże zaniedbane, piachu zero, petów, butelek. Zresztą o tym, o naszej kulturze świadczą przede wszystkim te śmieci.
Ja tutaj Państwu za chwilkę, jak skończymy rozmawiać z kolegą, pokażę stan plaży po odejściu części ludzi, bo jeszcze część ludzi tutaj jest. No to zobaczą Państwo, że to jest w zasadzie takie jedno śmieciowisko na tym piasku. A powiedz, od którego roku Ty starałeś się ten budyneczek w parku miejskim wynająć?
A to są lata 90., jeszcze bodajże to szósty, może był ósmy, nie mam w tej chwili pojęcia, jak to było, nawet teraz próbowałem. Został budynek przekazany Osirowi w Staszowie. Z tego co wiem, to w tej chwili dzierżawcą czy najemcą będzie Staszowska Izba Gospodarcza. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Najważniejsze, żeby to nie stało puste i w takim stanie, jakim jest teraz, tylko żeby się coś tam działo. No, władze widocznie mają lepszy pomysł na to niż moje propozycje, więc zobaczymy. Czas pokaże, jak to będzie.
A tu kolega mówi, że on już od wielu, wielu lat starał się ten budynek wynająć i coś tam zrobić. Po prostu nie stałby pusty, nie niszczałby, nie byłby tam postrachem i zagrożeniem dla ludzi, którzy chodzą po parku, bo tam dziecko mogło wejść i tam sobie krzywdę zrobić. Tam było tyle śmieci, tyle butelek porozbijanych, różnych ostrych przedmiotów.
W tej chwili, jak się orientuję, to chyba taniej byłoby wyburzyć ten budynek, postawić na nowo. To przerasta możliwości, podejrzewam, nie tylko moje, ale chyba gminy na zrobienie tam czegokolwiek.
I tak zostało zaniedbane.
Zresztą, jak widzę, to mnóstwo takich rzeczy przerasta gminę, choćby kino vis-a-vis parku.
No, o kinie też kręciłem odcinek już.
To samo, to jest. Zobaczymy.
A powiedz, co jeszcze cię bulwersuje tak w Staszowie?
No.
Może są jakieś rzeczy, które jeszcze byś chciał tutaj przy okazji?
Jest kilka takich spraw, ale to może nie w tym momencie sama odnowa ulicy, choćby 11 listopada, jak to jest zrobione, ulica Langiewicza, jak jest zrobiona. To jest wszystko robione tak na teraz i na odczepne. Schody na Pipale, zejście do ulicy Kolejowej. To po prostu trzeba sobie zrobić spacerek po Staszowie i zobaczyć.
No ja sobie zrobię <laughs> z moim laptopem.
No.
Państwo
Zapraszam tam na te schody, niech ktoś spróbuje zejść tam.
schody na Kolejowej? W którym to miejscu?
A z Pipały schodząc tu w stronę Biedronki te nowe schody z kostki. Niech ktoś spróbuje tymi schodami zejść, jak one są.
Aha,
Ktoś, kto to robił, nie miał zielonego pojęcia o tym, jaka jest długość stopnia do wysokości, jak to powinno być. Po prostu to się nie, ani na jeden krok, ani na dwa nie można wziąć tych schodów.
no to tam kiedyś też podejdę w wolnym czasie.
To jest mnóstwo takich rzeczy, ale to myślę, że każdy wie. Każdy o tym wie, tylko jakoś, nie wiem, to nie dociera nigdzie wyżej.
Państwo być może wiedzą, że ja przez cały okres, cały rok pływam sobie na otwartych zbiornikach. I tutaj kolegę też widziałem, w listopadzie się kąpałeś.
No, do grudnia, któregoś grudnia to była ostatnia moja kąpiel.
Chyba nawet do grudnia się kąpałeś. Kiedyś w listopadzie się kąpaliśmy razem tutaj akurat, przypadkowo tak się złożyło. No dziękuję bardzo za rozmowę. Ja teraz przejdę się z laptopem.
Dziękuję, Wojtek.
Aha, to jeszcze wspominałeś o tym, że na przykład palenie papierosów na otwartej przestrzeni w miejscach publicznych jest niedozwolone, a tutaj młodzież...
Tak, tutaj palenie, picie w ten sposób w miejscach publicznych, zwłaszcza dzieci bez dozoru jakiegokolwiek, jest po prostu to jest przerażające.
A tutaj młodzież... O, teraz akurat gdybym miał kamerę w tamtą stronę skierowaną, to byście Państwo widzieli, jak młodzi ludzie sobie wypili jakieś tam piwo i rzucają puszki po prostu tak sobie na plażę.
O, proszę, no właśnie, na plażę.
Ja się teraz przejdę po plaży, żeby Państwo zobaczyli, jak tutaj ta plaża wygląda. Dziękuję bardzo, cześć.
Na razie, cześć Wojciech.
Jak widzą Państwo, są ludzie, którzy potrafią coś powiedzieć, <laughs> nie mają odwagę cywilną. <laughs>
Myślę, że więcej jest takich osób, Wojtek.
No nie ma ich tak dużo. Kolega powiedział, że takich osób jest więcej, ale ja mówię, że nie ma tak dużo. O, tutaj niech Państwo popatrzą. Tutaj widzą Państwo, ludzie sobie wypili piwo i zostawili butelki. Tam sobie wypili też jakieś napoje. O, tutaj też sobie zostawili butelki, jak Państwo widzą. Tutaj śmieci. Tu, proszę Państwa, gdzie by nie przejść, to jest kupa śmieci. To w zasadzie tutaj śmieć leży na...
Zgadza się, Wojtek.
<laughs> Powiesz coś do kamerki o tym stanie tutaj plaży?
Zgadza się, cześć. Brudna, zasyfiona.
<laughs> No, proszę Państwa, no chyba nie trzeba więcej. O, tutaj niech Państwo popatrzą. Przy czym to nawet mnie nie chodzi o to, że trzeba ją sprzątać. To jest inna sprawa, też trzeba ją sprzątać, oczywiście, że tak, ale stan świadomości ludzi, młodzieży, no bo to młodzi ludzie to tak robią, to dorośli raczej nie, no dorośli mają więcej kultury, a natomiast no, młodzież uważa, że to jest normalne, no po prostu to, co się niepotrzebne jest w danym momencie, no to się zostawia tam gdzie człowiek młody był, no tutaj, jak Państwo sobie popatrzą, to tutaj jedno wielkie śmieciowisko. No, tym niezbyt optymistycznym akcentem, no trzeba Trzeba coś z tym będzie zrobić. No ja próbuję coś z tym robić. <laughs> Mam niewielu sojuszników tutaj w tym mieście, ale jak Państwo widzą, jest parę osób, które potrafią też się wypowiedzieć i nie bać się do kamery, a to jest jednak odwaga cywilna. No dziękuję Państwu. Ja sobie popływałem, jestem w nastroju takim sportowym. Teraz sobie coś zjem i rowerkiem wracam do Staszowa i wtedy wpuszczę w internet to, co tutaj nagrałem i Państwo mnie zobaczą na swoich ekranach komputerów. Do widzenia Państwu.